Miejsce, które jest, uwaga, nową siedzibą AJPA, AJPA. Tutaj mam paczkę ostrą, a tutaj mam paczkę z dziwnymi smakami. <laughs> Ostry, nie da. Gę, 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 gę. Gę, gę, gę. O, się zesrała. Mieliście pojęcie, że kaczki srają na zielono? Kiedyś pamiętam się tym bawiłem, myślałem, że to glony. Wydawałoby się, że sezon letni w Trójmieście się zakończył, jest już wrzesień, a więc ludzie wszyscy powyjeżdżali, aczkolwiek parking cały zawalony, ciężko znaleźć miejsce. Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ the Polish American i dzisiaj akurat sobie zaczynam od treningu takiego relaksacyjnego. Plus, no, skorzystając z tego, że jest pogoda, bo już naprawdę był tydzień takiej zwały, że chciało się płakać, naprawdę depresja łapie. Bardzo, bardzo szybko mnie to zaczyna gryźć, ale to znaczy, że trzeba będzie znowu morsować, kiedy pojawi się ta zła pogoda, ponieważ pamiętam, że w czasie morsowania nie było tak źle, tak czy inaczej, kontynuując.
Chyba, bo nie ostatni. No dzisiaj dobry dzień na rolki.
To ćwiczenie sobie robię, podpatrzyłem ostatnio i tak naprawdę ćwiczenie, chodzi tylko o wyciągnięcie. Mam ostatnio bardzo mocno spięte lędźwie, więc sobie wyciągam cały tułów i rozgniatam proste uda, bo wiszę na rurce na udach, więc proste się rozbijają, a tułów wyciąga, więc to jest takie stretchingowe ćwiczenie, żeby zlikwidować dyskomfort w tułowiu. Tak. Tego nie robiłem chyba od 2 lat i wtedy wyszło mi ledwo, ledwo i jestem ciekaw, czy wyjdzie teraz.
Moi drodzy, czuję moc, zajarałem się, chcę to zrobić jeszcze raz i dzisiaj wychodzę stąd z handstand push-up na pojedynczej, na jednej poręczy, na poręczy po prostu. Aj. Czy to można zaliczyć? Nie wiem, bo nie złączyłem nóg.
Zaliczone, tylko trzeba na materacach ćwiczyć.
Zaliczone?
No pewnie, super było.
No to dobrze, dziękuję. Nie żebym był romantykiem, ale taka starsza parka, muzyczka leci, tutaj sobie podtańcują, wiesz. Punkt, w którym kiedyś chciałbym się znaleźć. Kiedyś, kiedyś. Za te 40 lat. 30. No kurde, już mam 28, więc w sumie... <laughs> Ojej, oj. Dzisiejsze wyjście tutaj w ogóle nie jest przeze mnie traktowane jako jednostka treningowa. Po prostu wyszedłem się poruszać, wyszedłem na świeże powietrze, może bardziej bym to potraktował jako spacer. Ale też dobrze raz na jakiś czas wyjść i zrobić coś takiego, bo przynajmniej wiecie, niby się bawicie, niby jest to spacer, ale zawsze sobie próbujecie różne rzeczy, których nie próbowalibyście podczas normalnego treningu, czyli na przykład tutaj handstandy, wygłupy, jakieś zwisy, wyciągania, bo normalnie wchodzisz na trening i robisz, wiesz, jep, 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 swój program, swój plan. Opa, okej. Tutaj mam paczkę od Gipary, GIPARA Fitness. A Gipara to jest, moi drodzy, firma, która wyposaża siłownię Calypso. I jeżeli widzieliście właśnie taki sprzęt, kojarzycie tą nazwę, to możecie ją kojarzyć właśnie z tej sieciówki. Nic wielkiego, bo ja po prostu będę sobie testował ich sprzęt. Teraz ta firma nastawia się ze względu na te wszystkie kryzysy, nastawiają się bardziej na treningi w domu, więc o tyle dobrze, że są gotowi sprostać wyzwaniom osoby, która chce ćwiczyć w domu. Także mam tutaj parę produktów. Roller, guma oporowa Space Stretch, w końcu normalna mata do ćwiczeń, której będę używał w domu, bo normalnie do tej pory ćwiczyłem na karimacie, zawsze się rozciągałem i ta karimata już jest podarta i zrolowana. To są bloczki do jogi tak naprawdę, ale sporo można z tym zrobić, można się bawić, balansować w staniu na rękach, to wszystko do wykombinowania. Po prostu jakby mogłem, to zamówiłem, byłem ciekaw jak to jakby No kurde, jak dają, to biorę, nie? Dajcie znać może, co chcecie, żebym ocenił, żebym przetestował. Na przykład zanim to kupicie, to zamówię i spróbuję sobie przetestować. A ty, czekaj, czekaj, czekaj. No tak, nie powiedziałem, jaki jest kod rabatowy. Kod rabatowy jest AJPA30, AJPA30. Przy zamówieniu, jeżeli to wpiszecie, to dostajecie te 30% zniżki. Linki w opisie, zapraszam. Słuchajcie, dokonałem całkiem ciekawego zakupu. Kupiłem fasolki. Fasolki smakowe, które znacie pewnie z innych filmów w internecie. Tutaj mam paczkę ostrą, a tutaj mam paczkę z dziwnymi smakami. Parę osób wezmę, mamę wkręcę, może Anię, może o Karola. Wkręcę parę osób, zobaczymy, jaka będzie ich reakcja na taką fasolkę. Nie boisz się?
No pewno, że się boję, ale co to zmienia?
Dobra, no to dawaj. Sriracha. Ej, kurde, sriracha to jest najluźniejsze. <laughs> Ostre, nie da. <laughs>
Czy mamy mleko?
Znaczy ostre czy nie?
Ostre.
<laughs> Jestem w szoku, bo to jest ta najsłabsza fasolka. Nie jest tak źle, nie jest tak źle.
Nie, oczywiście, że nie.
Właśnie nie wierzę, że taka ostra.
Nic nie piecze, nie? Nie? Żadnych takich?
Przesadzasz, to jest taka przyjemna, to jest taka ostrość, że jeszcze w zupce chińskiej by była. Ona oszukiwała, ona powinna być youtuberem. Jeżeli chcecie, żeby założyła konto na YouTubie, to zostawcie łapę do góry, bo dobrze będzie przycinała te reakcje. Ale to nie było ostre.
No tak jakbyś zjadł, wiesz, łyżeczkę pieprzu.
No dobra, no.
No dawaj, graj.
No od razu, ale to...
No, będziesz miał to za sobą.
Od razu Reaper wjechał.
Wyobraź sobie, że to jest cukierek. Normalne, nie? Dobra.
Nie ma dramatu. To jest najostrzejsza fasolka i ci powiem, poczekam jeszcze 10 sekund. Nie, nie, ona jest jakby, wiesz, mogło być gorzej.
Wow. To wcale nie jest takie lajtowe, ja się popłakałem.
<laughs> No.
No to zjedz dwie naraz. No to są te, no rzeczywiście. Nie no, trochę to jest przegięcie, one takie lajtowe wcale nie są. Nie no, komisja tutaj, wiesz, komisji nie to zjadł, jestem w lekkim szoku. Coś jest nie halo. Jest tu jakaś ukryta kamera?
Ja.
To są jakieś cukierki z odpustu?
Ja pierdzielę, no fasolki, no masz po prostu inne smaki.
Dostała dwie fasolki z Carolina Reaper, te najmocniejsze, które wcześniej, <laughs> a ja zjadłem je wcześniej. Normalnie. Bez żadnej śmietany. <laughs> Normalnie?
Ale patrz, akurat dziś nie chciałam tego jeść. Zawsze tutaj wszystko zjadam, ale dzisiaj akurat nie wiem, miałam...
No właśnie, ale ile? A siedziałem i mówiłem, kurde, ile można, nie?
Mam... Dzisiaj normalnie... Nie wiem, widzisz, mam intuicję.
Chcieliśmy wejść do środka, ale niestety ja zapomniałem telefonu wyjątkowo i nie mogę się z nikim skontaktować, a chciałem wbić, obejrzeć miejsce, które jest, uwaga, nową siedzibą AJPA, AJPA, także uwaga, w końcu wyprowadzam się z domu, mając 28 lat, wyprowadzam się z domu rodzinnego, swoją własną, powiedzmy, dom slash siedziba AJPA, tak to będziemy nazywać. Jest to połowa tego budynku oczywiście, to już nie będziemy tak kolorować, bo jeszcze nie ten etap, żeby kupować willę za nie wiadomo ile, ale jeżeli chcecie, to, znaczy nieważne czy chcecie czy nie, ale jak zostawicie łapę do góry, to wam przygotuję odcinek opisujący po kolei, co się dzieje, co będzie miało, jakie przeznaczenie, bo obecnie jest to stan deweloperski, a zrobimy z tego Hawirę youtubera klasyczną i będzie parę ciekawych rozwiązań, także obserwujcie, bądźcie na bieżąco, pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No co, dumni czy nie dumni, wiecie o co chodzi, nie? No jak mnie obserwujecie od tylu lat, to chyba najwyższa pora, żebym się wyprowadził, tak czy nie? Tak! Tak! Jest!
Jest!
Okej, okej.
Jest, synu.
I samochodzik też ładnie się, Dodge się komponuje na tle. Ach, tak. Peace out, brother, buziaczki, dobranoc i na razie, yo. Jo, jest srogo, tak.
Dobrze.
I to był spray skunksa. Jakby skąd ktokolwiek ma pojęcie, jak smakuje spray skunksa?
Pąka z dupy skunksa?